Siema, z tej strony Mine e, Rocky tysiąc siedemdziesiąt, tak, jestem nowy na YouTube, yeah. Dobra, sorki za taki głos, ale nie wiem, nie, nie wiem, jak to zrobić, żeby ten głos zmniejszyć. E, dobra, więc zrobimy coś takiego. Mam dla was dwie wiadomości, takie ważniejsze, jakby to powiedzieć. Pierwsze, co ja będę nagrywał? Będę nagrywał Minecrafta, oczywiście. Bo tu na pulpicie on, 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 nie widać, wiem, muszę kupić sobie nową kamerę. Dobra, perfekcyjnie. E, I druga wiadomość, żeby się ze mną porozumieć. A to dam będę trzy. E, druga wiadomość, żeby się ze mną porozumieć. E, mam e-maila swojego, dam e-maila w opisie oczywiście. O i napiszcie mi na tego e-maila, jaką serię chcecie. Chcecie, to jest taki odcinek przygotowawczy, więc... Hop, siup. Dobra, i jeszcze. Teraz na początku będę kręcił serię Zapytaj Rokiego tysiąc siedemdziesiąt. Podobno zap-, czy nie, nie Zapytaj Rokiego tysiąc siedemdziesiąt, tylko co ja gadam. Porozmawiaj ze mną na żywo, taka seria fajna. Którą ja sam wymyśli, którą wymyśliłem. Więc będzie się pojawiała może codziennie, nie wiem, tak gdzieś codziennie może będzie się pojawiała. I wy mi będziecie da-, zadawać pytania i ja będę na nie w tym odcinku odpowiadał. E, dobrze. Więc jestem nowy na YouTube, będę kręcił mul-, będę kręcił odcinki na multiplayer, że w Minecrafcie, inne takie, tak samo jak Blow czy S K K F, nie wiem już. Dobra, jak mówię od razu, sorki za głos, ale nic nie poradzę, dobra. To ja już będę, to z tych informacji to chyba jeszcze tyle. E, to jest tylko taki jakby prolog tego odcinka, zapyta, e, porozmawiaj ze mną na żywo, to, ja, to jest tylko taki jakby prolog, nie? A ja tak naprawdę to ja odcinek albo jeszcze wrzucę dzisiaj, albo, no nie wiem, teraz jest godzina osiemnasta czterdzieści, dobra. Albo to wrzucę jut-, jutro, mi się tak wydaje, że wrzucę to po szkole o dwunastej, na spokojnie, po odrobieniu lekcji. Już, dobra, tu licznik to już dwie minuty, dobra, to może jeszcze do trzech i dobijemy. Napiszcie mi jeszcze ko-, w komentarzu na poczcie, będzie, e, w tym filmie link w opisie, e, na mój e-mail, tak? E, to dobrze, nazwa... Dobra, nowy na YouTube, tak. Żeby później nie było takich dziwnych pytań, jak nie, do niektórych przysyłają. No i proszę, wysła-, wyślijcie mi jeszcze na pocztę, e, na Onet oczywiście pocztę. E, jak były wasze początki w Minecraft? Dobra, to ja już będę kończył. Siemanko. Cześć.